Dzień dobry Państwu. Nie od dziś wiadomo, że polska kultura nawet w najdalszych zakątkach świata miała i ma wspaniałych ambasadorów w postaci artystów, którzy pracują za granicą. Zalicza się do nich również Andrzej Rozbicki, dyrygent od 30 lat mieszkający i pracujący w Kanadzie. To właśnie pod jego batutą i w samej Kanadzie, i w Stanach Zjednoczonych miało miejsce wiele prawykonań polskich utworów. Andrzej Rozbicki niedawno po raz pierwszy gościł w Filharmonii Pomorskiej i był to prawdziwie kanadyjski wieczór, nie tylko ze względu na muzykę.
Urodziłem się w małym miasteczku w Lidzbarku Warmińskim i później szkołę średnią w Warszawie, i później byłem w Bremen i byłem fagocistą, grałem w orkiestrze, prowadziłem chóry, później byłem szefem Polskiego Związku Chórów i Orkiestr w Nowym Jorku.
A od 30 lat Andrzej Rozbicki promuje muzykę polską w Kanadzie.
Kiedyś lat temu był profesor Witold Lutosławski w Toronto i mnie poproszono, żebym przeprowadził rozmowę, nagrał tam coś i tak dalej. I myśmy tak długo, długo rozmawiali. I profesor Lutosławski powiedział mi w ten sposób: Panie Andrzeju, kto będzie promował polską muzykę, jeśli nie my, absolwenci Polskich Akademii Muzycznych? Mnie to strasznie to, jakby to dostałem takiego kopniaka, bo on powiedział my, to znaczy ja jestem gdzieś tam obok niego, prawda? I rzeczywiście wziąłem to tak do serca. W każdym koncercie u mnie jest polska muzyka. I zapraszam, powiedziałem też, najlepszych solistów z Polski. I to nam daje taką wspaniałą sprawę, bo gramy w najlepszych salach i mamy najlepszych solistów. U mnie był Konstanty Andrzej Kulka, był Piotr Paleczny kilka razy, był Wiesław Ochman.
Andrzej Rozbicki dyrygował też pierwszymi wykonaniami utworów Wojciecha Kilara w Stanach Zjednoczonych.
To są events, to nie są zwykłe koncerty, to są ludzie wiedzą, że za 2 miesiące, za 3 jest ten koncert, jest to specjalny koncert, ludzie przychodzą, ubierają się elegancko, później są jakieś tam powiedzmy spotkania i o tym się mówi, o tym się pisze, o tym się... Także i bardzo się cieszę, że mogę w jakiś sposób to robić.
W Kanadzie muzyka polska, a w Polsce utwory kompozytorów kanadyjskich, tak jak to było podczas koncertu w Filharmonii Pomorskiej.
Postanowiłem pokazać muzykę kanadyjską, bo jest rzeczywiście mnóstwo utworów tych naszych tam, ale nie tylko Kanadyjczyków, powiedziałbym nawet tych z Polską w jakiś sposób związanych.
Częścią wieczoru z udziałem Andrzeja Rozbickiego była też promocja książki Kanada uskrzydlona polskością autorstwa bydgoskiej dziennikarki Krystyny Starczak-Kozłowskiej, od 20 lat związanej z Kanadą.
W Kanadzie milion osób deklaruje polskie pochodzenie. Jesteśmy 13. co do wielkości grupą etniczną w Kanadzie. I uważam, że to jest grupa bardzo wysoko zorganizowana i wiele z siebie dająca, jeśli idzie o kulturę, nawet o to, że potrafi wpływać na krwiobieg kultury kanadyjskiej, bym tak to może górnolotnie powiedziała.
W książce znalazły się sylwetki 32 wybitnych Polaków mających wpływ nie tylko na życie kulturalne Kanady.
Jest to bardzo osobista książka, ponieważ ja piszę tylko o ludziach, których bardzo dobrze w ciągu 20 lat poznałam, zaobserwowałam, żeby się przekonać, że poczucie spełnienia człowieka nie leży w posiadaniu, lecz w dążeniu. I to najlepiej, jak to jest oparte na tym, żeby było to dążenie do zbiorowego dobra w oparciu o bogate zasoby narodowej tradycji. A do tego właśnie skłania emigracja, która jest taką wielką próbą trudną, oczyszczającą i wywołującą ogromną tęsknotę za krajem.
A jednym z bohaterów książki jest również Andrzej Rozbicki, twórca m.in. Celebrity Symphony Orchestra, zespołu niezmiernie popularnego w Kanadzie.